Ijon Tichy, gwiezdny podróżnik.
Kurdel. Opowiadałem ci już o kurdlach, to opowiem ci jeszcze raz. Gdy w sobotę drugiego grudnia leciałem w pobliżu... E, już sam nie wiem czego, bo leciałem zupełnie bez celu.
A on mnie połknął. Wlazłem do żołądka i od środka zdetonowałem bombę, tak? Kurdel się przestraszył, gdy zobaczył, że to ja, Ijon Tichy. I wtedy zatrzasnąłem pułapkę.
Rakieta leciała sama, a ja nie miałem już ochoty na kolejną, wyczerpującą przygodę.
Wtedy się odwróciłem, no i spokojnie sobie wróciłem do rakiety. Hmm. Zrób mi następnego tosta z jajkiem.
Mój głos wewnętrzny podpowiadał, żebym zebrał się w sobie,
Głos wewnętrzny.
ale nie byłem w nastroju.
Hmm. A wtedy na kongresie futurologicznym, hmm, gdy zarządzili głosowanie, Tichy nie daje sobą rządzić, tak? To ja decyduję, tak? Ijon Tichy. Nie da sobie w kaszę dmuchać.
Panie Tichy, próbuję się skoncentrować. I gdyby chociaż za dnia zechciał pan zakładać spodnie... Proszę nie pieprzyć jajek. Jajka z pieprzem są niesmaczne, tak?
A skąd ty to niby wiesz? Jesteś holograficzna. Nigdy jeszcze nie jadłaś. Zbiornik jest pusty! Ale dlaczego?
To niemożliwe. Przed chwilą był jeszcze do połowy pełen.
I tak oto zaczęła się nowa przygoda, choć wcale tego nie chciałem. Nie miałem pojęcia, na jakiej planecie wylądowaliśmy awaryjnie. Wstąpiłem do biblioteki i przekartkowałem kosmiczną encyklopedię. Ale według księgi w tej okolicy nie powinno być żadnych planet. Więc gdzie wylądowałem? W dodatku miałem wrażenie, że już kiedyś tu byłem.
Panie Tichy? Nie rozumiem tego. Zbiornik na pewno nie był pusty.
Jasne, jasne, tak? Tak jasne jak to, że pieprz nie pasuje do omletów. Zaczynam się martwić, bo wszystko, co robisz, jest bez sensu. Na niczym się nie znasz.
Panie Tichy, wiem, co robię.
Nie, nie wiesz. Nie jesteś w ogóle przystosowana do prawdziwego życia. No i nie miałem wyboru. W rakiecie zabrakło benzyny. Musiałem więc poszukać stacji benzynowej. Ale czułem się trochę nieswojo. Wziąć ze sobą linę? Czy nie brać liny?
A dlaczego pan o to pyta? Jestem tylko głupim hologramem.
Teraz masz rację. A ja nie potrzebuję liny. Okolica była niesamowita. Ale byłem przecież wielkim bohaterem. A to był tylko niewielki zagajnik. Cóż to za wyzwanie dla Iona Tichego? Wykładzina podłogowa? Chciałem wrócić do rakiety, ale odszedłem już od niej kawałek, no więc równie dobrze mogłem zrobić jeszcze kilka kroków. A! A! Lina? Przecież zostawiłem ją w rakiecie. Jak to się stało? A dziki kurdel? Przecież kurdle żyją tylko na Karelirii. To wszystko nie miało sensu.
Tu nie ma stacji benzynowej. A. Jedz. A jeśli głos wewnętrzny mówi ci, żeby posypać jajka pieprzem, to je posyp pieprzem.
Głos wewnętrzny mówił mi tylko, że byłem zły, że w ogóle wyszedłem z rakiety. Głupi, pusty zbiornik. Gdyby nie był pusty, moja halucyna nadal wygodnie pilotowałaby mnie przez kosmos.
Na tym polega twój problem, Ionie Tichy. Jeśli pozwolisz grać sobie na nosie tej halucy jakiej tam, wkrótce zajmie ona twoje miejsce w rakiecie.
Skąd pani to wie? Pani mnie zna?
Ion Tichy był kiedyś wielkim bohaterem kosmosu, a nie niedorajdą.
Kto mówi, że jestem niedorajdą? Jestem Ionem Tichym, a halucynę sam zbudowałem. Jestem jej szefem i bohaterem kosmosu. Co tu się dzieje?
Widzisz, Ionie Tichy, na co ci przyszło?
Idź do panci.
Mówisz, że jesteś bohaterem kosmosu. To by pomyślał, że tak właśnie skończy.
Zostaw mnie, kurdlu!
Ion Tichy, zalizany na śmierć przez mojego małego kurdelka.
Nagle mój głos wewnętrzny oświadczył, że tak dalej być nie może.
Ha! Więc jednak potrafisz, mój bohater Ion Tichy. A teraz idź do rakiety i zrób porządek w swoim życiu. Wyrzuć precz tę holograficzną małpę.
Nie, nie zrobię tego.
Właśnie, że zrobisz. Ja to wiem.
Nie zrobię.
Ionie, wsłuchaj się w swój głos wewnętrzny. A co ty robisz? Znów stajesz się starym Ionem!
Dzienniki gwiazdowe.
Ijon Tichy ucieka, błagając o ratunek przed kurdlem. Leży na ziemi, nadchodzi stara kobieta. Widzisz, Ijonie Tichy, na co ci przyszło? Ijon Tichy złości się i odpędza kurdla. Kobieta z zadowoleniem kiwa głową i mówi...
To dzieje się dokładnie w tym momencie, mój drogi Ijonie. Czytasz właśnie swoją historię. Naprawdę nie chciałam, byś ją poznał.
Co poznał?
Prawdę, Ijonie. Niełatwo było cię tutaj sprowadzić.
Ależ to niemożliwe. Jestem tu przez przypadek.
Pusty zbiornik rakiety, lina, mój kurdelek, który cię tu przyciągnął. O wszystkim możesz przeczytać. Kiedyś wszystko było w porządku, ale potem zacząłeś robić rzeczy, o których nie pisałam w moich opowiadaniach. Ta halucyna, hologramowy twór, to nie był mój pomysł. Spójrz, w książce nie ma o tym ani słowa. A mimo to ją zbudowałeś.
Pani twierdzi, że jestem tylko postacią z powieści? I że zrobię wszystko, co pani wystuka na tej maszynie?
Tak.
Kompletna bzdura. Przecież istnieje naprawdę, więc jak to?
To, mój kochany Ijonie Tichy, jest science fiction, gdzie wszystko jest możliwe. Po prostu właśnie napisałam opowiadanie o naszym spotkaniu.
No, powiedzmy. To niby jak ta historia się rozwinie?
Tutaj jest napisane, że ja dam ci siłę. Wyrzucisz tę holograficzną dziewoję i znowu będziesz bohaterem kosmosu, Ijonem Tichym, którego wymyśliłam.
Ale tu nie ma nic o tym, że znajdę pomieszczenie z maszyną do pisania, tak? A jeśli będę robił to, co ja chcę?
Wtedy przestanę pisać twoją historię. I to, co teraz się dzieje, będzie ostatnim rozdziałem. I końcem.
Jestem Ijonem Tichym i robię to, co mi się podoba.
Wracając do rakiety, przypomniałem sobie o pustym zbiorniku. Już naszło mnie zwątpienie, kiedy wpadłem na pewien pomysł. Miałem teraz przecież maszynę do pisania. Gdy wróciłem do rakiety, stwierdziłem, że zbiornik jednak nie był pusty. Hmm?
Panie Tichy, zbiornik wcale nie jest pusty.
No wiem przecież, ale co tu się pali?
Omlet z dodatkową porcją pieprzu. W smaku jest paskudny, tak jak przewidziałam.
Jesteś szalona. Startujemy. Siedź tu, siedź. Od teraz ty kierujesz rakietą. Sama. Zrozumiano?
Ja?
A, to twoje nowe zadanie. To jest powód, dla którego cię zbudowałem. Jako bohaterowie kosmosu razem przeżyjemy jeszcze wiele wspaniałych przygód. Prowadź. Naprzód. Ech, powiadano potem, że historię tę zmyśliłem, a co złośliwsi pozwalali sobie na insynuację, jakobym miał słabość do alkoholu, skrzętnie ukrywaną na Ziemi, której hołduję śmiało w ciągu długich lat podróży kosmicznych. Bóg jeden wie, jakie jeszcze plotki rozpowszechniano, ale tacy już są ludzie. Dają chętniej wiarę najbardziej nieprawdopodobnym bzdurom, aniżeli autentycznym faktom.
Wersja polska, Studio Sonica.